Witam serdecznie na lotnisku w Zadarze w Chorwacji. To tutaj rozpoczynamy naszą przygodę odwiedzenia Matki Bożej w Medjugorie.
Najpoznatiji bibličar u Poljskoj i imao predavanja za egzorciste, imao predavanja za biskupe. Jači od mene, evo. Je, pa je.
I w takim składzie rozpoczynamy naszą podróż do Medjugorie.
Oče naš. Je.
Ne, mislim droga, narkotike.
Znaš gdje je ovaj Čenakul? Tu się znajduje Čenakulo.
Dotarliśmy do miejscowości Podbrdo. To właśnie tutaj, na górze, na którą za chwilę się wybierzemy, miało miejsce pierwsze objawienie dwudziestego czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, a więc popatrzmy, że było to, e, uroczystość związana z narodzinami Jana Chrzciciela. To właśnie od tamtego czasu, od czerwca osiemdziesiątego pierwszego, wciąż trwają objawienia Matki Bożej w Medjugorie. Powoli zbieramy naszą ekipę i wyruszymy na niemal godzinną wędrówkę na szczyt. Przypomnijmy, że jesteśmy w Bośni i Hercegowinie. Czasem tak zwykliśmy myśleć, że Medjugorie to Chorwacja, ale to już jest miejsce poza Unią Europejską, Bośnia i Hercegowina. Jak wszystkie miejsca kultu, sanktuaria pełne są sklepów z pamiątkami. Nasza wspinaczka trwa, jest piękna pogoda. Ludzie wędrują raczej w ciszy, w takiej postawie medytacji. Wielu z różańcami w rękach.
To w tym właśnie miejscu na szczycie miały miejsce pierwsze objawienia. Przez pierwsze dni sześcioro dzieci widziało Maryję. Dzisiaj niemal wszyscy są już około sześćdziesiątki, osoby dorosłe i trójka tak zwanych widzących do dnia dzisiejszego ma codzienne objawienia. Pozostała trójka raz w miesiącu.
Će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Molimo za vjeru.
I tak oto dotarliśmy do kościoła świętego Jakuba w Medjugorie. To tutaj później miały miejsce objawienia. Objawienia, które zasadniczo są zgodne z nauczaniem Kościoła, bo Maryja wzywa w nich do nawrócenia, do przyjęcia zbawienia, do uczestnictwa w sakramentach, Eucharystii, spowiedzi, do odmawiania różańca czy lektury Pisma Świętego.
Tvoj Isus.
A tu już jesteśmy na placu przykościelnym, miejsce spowiedzi świętej.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Umire na križu. Jezu moj, nemoj se strašan grijeh moj. Jezus koji nosiš grijeh, a mom uvedu se na Isus je bio duhovno. Darova sada razdaješ ti prste desne očeve, od vječnog Oca obećan, koji puniš usta besjeda.
Kochani, tak powoli kończy się nasz piękny dzień w Sanktuarium Maryjnym w Medjugorie. Odprawiliśmy Eucharystię, teraz rozpoczęła się wieczorna adoracja Krzyża Świętego. Na placu bardzo wiele osób jeszcze się modli. A my wiemy, że Kościół ani nie potwierdził, ani nie zaprzeczył nadprzyrodzoności tych objawień. Dlatego myślę, że najlepiej iść tutaj za wezwaniem Jezusa, który mówił: po owocach ich poznacie. A owoców jest bardzo dużo, pięknych. Przede wszystkim sakrament pojednania, nawrócenia, liczne modlitwy. Tak więc to sanktuarium tętni życiem. Kończy się nasz dzień, przed nami jeszcze bardzo długa droga, prawie trzy godziny do Zadaru. Wracamy do Chorwacji i żegnamy się tego wieczora.